Cześć koziołki, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie na Waszym listopadowym, kochaniu, czytaniu, z którego się niezmiernie cieszę. No czemu się cieszę? Bo widzę karty, a mało tego jeszcze wiem, jakie są karty dopowiadające, kochani, i jak widzę rezultat, który Wam się może wydawać, a co tutaj tak ciemno? No to moi drodzy, że tak powiem, no cieszę się, nie, ogromnie się cieszę, kochani, chociaż Wy nie wiecie może z jakiego powodu, ale ja Wam zaraz powiem z jakiego. I oczywiście skarby, no miejmy to na uwadze, to jest czytanie ogólne. Nie z każdą osobą będzie rezonować, nie do każdej sytuacji się, kochani, tutaj jakby mm, to wszystko podpasuje. Ja też może czasami nie dobiorę właściwych słów pod sytuację, ja po prostu mówię to, co w danym momencie najbardziej wyczuwam z tych kart i być może właśnie do takich osób, do takich koziołków dotrę, moi drodzy, tak? Ci z Was, którzy oczywiście potrzebują indywidualnych czytań, zapraszam serdecznie oczywiście prywatnie do mnie. Ale moi drodzy, zobaczmy, co ogólnie tutaj dla co niektórych koziołków nam się zaznaczyło. I ja zacznę, moi drodzy, od kart dopowiadających. Przede wszystkim zacznę od karty związku. Benz. Karta nazywa się Flirt i mówi: rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych. No i teraz pewnie jakieś co niektóre koziołki powiedzą, a z czego mam się cieszyć, kurna? Z czego w ogóle? A ja wam zaraz wyjaśnię z czego. Ale to za chwilę. A następna karta, kochani, która też bardzo pięknie pasuje tutaj, bardzo pięknie pasuje do tego wszystkiego, ona chyba bardziej niż ta. <laughs> To karta możliwości, która się, która brzmi: uwolnij się od przeszłości, koziorożcu. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. I wy to robicie. I już wam mówię, o co chodzi. Moi kochani, nie do wszystkich, nie do wszystkich. Mam nadzieję, że tylko co do niektórych, chociaż w dużej mierze, jeżeli ktoś ma taką sytuację, to myślę, że do, to mam nadzieję, że do wszystkich. Kochani, ja tutaj w ogóle widzę taką sytuację, w której wy tracicie jakąś, straciliście, bądź wchodzicie mi do miesiąca listopada z, taką, z takim, powiedzmy, klimatem stracenia cierpliwości. Takiej sytuacji, w której wy być może macie skoki nastrojów ze skrajności w skrajność, nazwałabym to może w ten sposób. Tak jak wy byście w pewien sposób, moi drodzy, zamiast właśnie w jakiś sposób czegoś się nauczyć, wyciągnąć być może wnioski z czegoś wcześniej, tu, tutaj dokładnie w tej karcie, bo mamy pozycję odwróconą. Normalnie jest to uczeń, który wyciąga lekcje z życia. Kochani, czasami spotykamy ludzi, którzy mogą nas skrzywdzić. Oczywiście jak najbardziej tak. Czasami są sytuacje w życiu, które nie, nie są brrr, dla nas fajne, albo też tudzież nie przyniosły niczego fajnego. Ale moi drodzy, my nie możemy załamywać się z tego powodu, że coś nie wyszło, że z jakimś facetem, z Zenkiem, z Kaśką po prostu się nie ułożyło, czy też tudzież ona zrobiła to, czy tamto, szamto, czy owamto i po prostu przekreślić sobie resztę życia, bo mi coś nie wyszło, to znaczy, że bęc, koniec, przekreślam resztę życia, staję się człowiekiem, powiedziałabym w tym momencie pozbawionym wiary, nadziei i wszystkiego innego.
Nie, bo sobie zmarnujecie życie dla takiej osoby, tak? Taka osoba, kochani, nie jest godna waszego poświęcenia. Nie jest godna waszego życia. Nie jest godna tego, żebyście przez taką osobę chodzili smutni. Kim ona jest? Jeżeli jest dla was kimś, kto was zranił, to co? To wy macie na tą okoliczność teraz poświęcić całe swoje życie dla niej, jeszcze ją tym uhonorować? Puk, puk, puk. Więc, moi drodzy, wy nie wyciągnęliście z czegoś lekcji, wy sobie nie zrobiliście jakby takiej sytuacji, no w porządku, byłaś, zrobiłaś to i to, będę miał nauczkę na przyszłość, albo też tudzież następnym razem nie postąpię tak czy siak wobec takich ludzi jak ty. I taką lekcję powinniście wyciągnąć, natomiast wy tego nie wyciągacie i tym samym doprowadziliście do takiego stanu, w którym żyć sobie pięknie i spokojnie dalej, to wy jesteście w jakiś taki pewien sposób, powiedziałabym bardzo mocno, skrajnie wręcz, co niektórzy, doprowadzeni do takiego stanu, powiedziałabym, w którym spokojnie nie jest. W was samych gdzieś głęboko. Karty troszeczkę radzą puść to, wylej te negatywne emocje, wylej te negatywne emocje, wyciągnij lekcje z tego koziorożcu, wyciągnij z tego wnioski, a nie zamykasz książkę i mówisz, ja się nie będę uczył, ja nie będę się uczył, nie będę się uczyła. No właśnie nie. Musimy się uczyć, kochani, bo uczymy się całe życie. Uczymy się wręcz na własnych błędach, niż na tym, co ewentualnie wyszło nam fantastycznie i dobrze, tak? Więc nie wylewaj tych negatywnych, znaczy może inaczej, wylej te negatywne emocje i przede wszystkim wyciągnij z tego lekcję. I dodałabym więcej, puść przeszłość za sobą, tak? Moi drodzy, e, musicie to zrobić i wy to zrobicie, dlatego że wychodzicie z ósemki mieczy i to jest, słuchajcie, najpiękniejsza rzecz w tym rozkładzie, bo ja już się bałam, że wy w tym takiej energii ukiszenia zostaniecie mi tutaj. No i po prostu każdego dnia będę wam wyciągać kartę dnia, a tam będzie, kurde, koziorożec wtopa, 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 albo nastrój taki, taki, sraki. No mówię, no ja pierdzielę, no po prostu rozpieprzycie całe dwanaście znaków sobą samym. Ale wy z tego wychodzicie. Osiem mieczy się kończy, bo wy w tej ósemce mieczy, kochani, mogliście faktycznie być. Być w takiej jakby fazie. Ja już nie zaufam, chcę miłości, chcę, oczywiście, że chcę, ale boję się zaufać, boję się zawierzyć, w pewien sposób nie ufam, nie jestem do czegoś przekonana, czy przekonana oczywiście. Bądź też boję się, że się będę miała powtórkę z rozrywki, tak? No, bo tak może oczywiście być. Ale wy, kochani, z tego jakimś cudem, ja bym powiedziała, że jeżeli e, <laughs> uruchomicie ten flirt, pozwolicie sobie na to, żeby powiedzieć, a dobra, zaryzykuję, niech się dzieje. I wejdziecie z czymś ciepłym tutaj pięknym, albo jakaś osoba w waszym życiu, kochani, postawi was troszeczkę na nogi, gdzieś wami troszeczkę potrząśnie. Tu, bo niekoniecznie to musi być wasz, słuchajcie, partner życiowy. To może być kumpel, przyjaciel, ktokolwiek, ktoś, kto w pewien sposób rozświetli wam te wasze ponure myślenie, kochani, rozpieprzy wam w głowie te takie, no ale ja nie ufam, ja nie wierzę, ja to, to, a to tamto, mi pewnie nic w życiu fajnego nie spotka, pewnie będzie wszystko do, do chrzanu, do, do, do dupy.
I tutaj się to wszystko, kochani, porozświetla, to wy jakimś kurna cudem, kochani, cudem wręcz bym powiedziała, albo po prostu w mądrości swojego umysłu. Odrobicie tą lekcję, puścicie przeszłość za sobą, przestaniecie ją rozpamiętywać i, moi drodzy, wchodzicie tutaj w fazę pod tytułem kończę z negatywnym myśleniem. I robicie to, kochani, na pełnym gwizdku. Po prostu turbo szybko, mega, puf, z pełnym impetem. Bo, kochani, rycerz mieczy to jest też wyrzucenie z siebie negatywnych emocji. Jeżeli one były tutaj gdzieś nagromadzone w tym rycerzu mieczy, to wy, kochani, po prostu wręcz wykrzykujecie to. I moi drodzy, ja tutaj ze strony psychologicznej mówię wam tak. Jeśli ktokolwiek, koziorożce czy osoby oglądające koziorożca, macie w sobie jakiekolwiek, słuchajcie, od środka negatywne podejście do czegoś, dusicie w sobie jakieś negatywy, kochani, niepokoje, lęki, cokolwiek. Terapia jest taka. No nie możemy tego kumulować w sobie, bo kumulując to w sobie osłabiamy siebie samych. Trzeba to czasami wręcz wykrzyczeć na całe gardło. Nie wiem, wyjdźcie, słuchajcie, na ogród, wydrzyjcie pyska na cały świat. Grunt, żeby to z was zeszło, kochani. Zobaczycie, jaką to przynosi ulgę, jaka to jest sytuacja oczyszczenia się samoczynnego z tych negatywów. Możecie się nawet wtedy popłakać, kochani, do bólu. Możecie po prostu krzyczeć, płakać, mogą wami szarpać różne emocje. Ale jak wy to wyrzucicie z siebie, to zobaczycie, że zaczniecie w ogóle mieć inne podejście do sprawy i zaczniecie nabierać siły. Ja wam to polecam od strony psychologicznej w tym momencie, tak, tak, tego typu terapię. Bardzo prosty zabieg, który każdy z was może wykonać sam. I słuchajcie, i wy z tego wychodzicie. Wy wstajecie z krzesła, ze, z tego więzienia, które sobie sami koziorożce stworzyliście, z takiej sytuacji, w której mieliście jakieś negatywne podejście do czegoś, jakieś podejrzenia, być może jakiś brak zaufania, jakąś taką sytuację, w której nie wierzyliście, że coś tutaj może się fajnego wam zadziać, stworzyć. I wy impulsywnie, z impetem po prostu powie, ktoś tutaj powie dosyć, basta i po prostu, tak jak powiedziałam, być może wykrzyczy to prosto w twarz, być może zawalczy o siebie, być może zawalczy o to, żeby było dobrze, moi drodzy. I przestaniecie, że tak powiem, że tak powiem tutaj wylewać pozytywy ze swojego życia, a raczej je przyciągać, odrabiać lekcje, moi drodzy, tak? Tak bym to troszeczkę, kochani, ujęła. I jeżeli to się tyczy jakiejś waszej przeszłości, to moi drodzy, zalecenie na listopad jest takie: puść tą przeszłość, tam już byłeś. Jeżeli spotkało cię coś złego, to tym bardziej nie wracaj do tego, bo to nie ma najmniejszego sensu w tej sytuacji, tak? I tutaj po prostu zwyczajnie idziemy, kochani, do przodu. I od razu wam powiem, jeśli macie ochotę na coś fajnego, ciepłego i chcielibyście tym emanować, zróbcie to. Bo dając dobro, dając ciepło, druga strona, że tak powiem, się odwzajemni i tym samym was postawi również na nogi.
Tyle ode mnie, skarby. Ja tutaj chcę usłyszeć, że są takie koziorożce, oczywiście, jeżeli są, bo jak nie ma, no to nie ma, tak? Ale jeśli są, to to, że wy w pewien sposób właśnie wychodzicie gdzieś na, nie wiem, podwórko, balkon, do ogrodu, do lasu, słuchajcie, gdziekolwiek. Jedziecie samochodem, trz, spuszczacie szybę, no oczywiście nie, nie, może na korbkę niekoniecznie, bzyt, kurde, szyba zjeżdża w dół i po prostu drzecie tak się mocno, że mówicie, odsuwam to, już nie będę negatywnie myśleć, że aż ja to tutaj usłyszę. Tego sobie, kochani, życzę <laughs> i wam również. I życzę wam przecudownego, kochani, listopada, buziaki.